W dzisiejszym filmie przedstawimy Wam szczegółowe informacje dotyczące drugiej waloryzacji emerytur w 2025 roku, która została właśnie oficjalnie zatwierdzona. Dowiecie się, kto może liczyć na podwyżkę świadczeń, jakie będą nowe stawki i kiedy dokładnie nastąpią zmiany. Witajcie, drodzy widzowie. Zanim przejdziemy do głównego tematu, zachęcam Was do zasubskrybowania naszego kanału i kliknięcia dzwoneczka, aby być na bieżąco z najważniejszymi informacjami dotyczącymi emerytur i świadczeń socjalnych. A teraz przejdźmy do rzeczy. Mamy przełomowe wieści dla wszystkich emerytów i rencistów w Polsce. Rząd oficjalnie zatwierdził drugą waloryzację emerytur w 2025 roku, co stanowi historyczny moment w polskim systemie emerytalnym. Ta decyzja będzie miała ogromny wpływ na sytuację finansową milionów Polaków pobierających świadczenia emerytalne i rentowe. Druga waloryzacja w 2025 roku jest odpowiedzią na rosnące koszty życia i inflację, która w ostatnich latach znacząco wpłynęła na siłę nabywczą emerytów. Według najnowszych ustaleń, dodatkowa waloryzacja obejmie wszystkich świadczeniobiorców ZUS, KRUS oraz emerytów mundurowych. Jest to bezprecedensowe rozwiązanie, które ma na celu realną poprawę sytuacji materialnej seniorów. Przyjrzyjmy się szczegółowo, jak będzie wyglądał mechanizm drugiej waloryzacji. W przeciwieństwie do standardowej waloryzacji marcowej, która opiera się na wskaźniku inflacji i wzrostu płac, druga waloryzacja będzie miała charakter kwotowy. Oznacza to, że świadczenia zostaną podniesione o konkretną kwotę, a nie o określony procent. To rozwiązanie ma szczególnie pomóc osobom z najniższymi świadczeniami. Według przyjętych założeń, druga waloryzacja zostanie przeprowadzona we wrześniu 2025 roku. Wysokość podwyżki będzie uzależniona od poziomu inflacji w pierwszym półroczu 2025 roku. Jeśli inflacja przekroczy 5%, świadczeniobiorcy mogą liczyć na dodatkową podwyżkę swoich świadczeń. Jest to mechanizm zabezpieczający, który ma chronić emerytów przed utratą wartości ich świadczeń w ciągu roku. Warto podkreślić, że druga waloryzacja będzie miała charakter powszechny, obejmie wszystkie rodzaje emerytur i rent, w tym również renty socjalne, świadczenia przedemerytalne oraz emerytury pomostowe. To oznacza, że każdy świadczeniobiorca może liczyć na dodatkową podwyżkę w drugiej połowie roku. Szczególnie istotne jest to, że nowe przepisy wprowadzają również mechanizm gwarantowanej minimalnej kwoty podwyżki. Oznacza to, że nawet jeśli wskaźniki ekonomiczne będą niższe od zakładanych, świadczeniobiorcy i tak otrzymają określoną minimalną kwotę podwyżki. To rozwiązanie ma zapewnić emerytom pewność co do wysokości ich przyszłych świadczeń. Przyjrzyjmy się teraz konkretnym kwotom. Według wstępnych szacunków, minimalna gwarantowana kwota podwyżki w ramach drugiej waloryzacji wyniesie 250 zł brutto. Dla emerytów otrzymujących świadczenie w wysokości średniej krajowej emerytury, podwyżka może wynieść nawet 400 zł brutto. Są to znaczące kwoty, które realnie wpłyną na budżety domowe seniorów.
Ważnym aspektem jest również to, że druga waloryzacja będzie miała wpływ na wszystkie dodatki do emerytur i rent. Dotyczy to m.in. dodatku pielęgnacyjnego, dodatku dla sierot zupełnych czy dodatku kombatanckiego. Wszystkie te świadczenia zostaną odpowiednio przeliczone i podwyższone zgodnie z nowymi wskaźnikami. Proces wypłaty podwyższonych świadczeń będzie przebiegał automatycznie. Emeryci i renciści nie będą musieli składać żadnych wniosków ani odwiedzać placówek ZUS. Zakład Ubezpieczeń Społecznych przeprowadzi wszystkie niezbędne przeliczenia i dostosuje wysokość wypłat do nowych stawek. Pierwsze podwyższone świadczenia trafią do emerytów już w październiku 2025 roku. Co istotne, druga waloryzacja nie wpłynie negatywnie na inne świadczenia przysługujące emerytom i rencistom. Wszystkie dodatki specjalne, świadczenia okolicznościowe czy 13. i 14. emerytura będą wypłacane według dotychczasowych zasad. Jest to dodatkowe zabezpieczenie, które gwarantuje, że seniorzy nie stracą żadnych przysługujących im świadczeń. Wprowadzenie drugiej waloryzacji w 2025 roku jest częścią szerszego pakietu reform systemu emerytalnego. Rząd zapowiada, że w kolejnych latach mechanizm podwójnej waloryzacji może zostać na stałe wpisany do systemu emerytalnego, jeśli sprawdzi się w praktyce i przyniesie oczekiwane rezultaty. Warto również wspomnieć o tym, jak druga waloryzacja wpłynie na emerytury osób, które przejdą na świadczenie w trakcie 2025 roku. Osoby te również zostaną objęte drugą waloryzacją, a ich świadczenia zostaną przeliczone proporcjonalnie do okresu pobierania emerytury. System drugiej waloryzacji został tak zaprojektowany, aby szczególnie wspierać osoby z najniższymi świadczeniami. Dla emerytów pobierających najniższą emeryturę, procentowy wzrost świadczenia będzie relatywnie wyższy niż w przypadku osób z wyższymi emeryturami. To rozwiązanie ma na celu zmniejszenie różnic w poziomie życia emerytów. Eksperci podkreślają, że wprowadzenie drugiej waloryzacji jest konieczne ze względu na dynamicznie zmieniającą się sytuację gospodarczą. Rosnące koszty życia, szczególnie w zakresie podstawowych produktów i usług, sprawiają, że emeryci potrzebują dodatkowego wsparcia w ciągu roku. Warto również zwrócić uwagę na to, jak druga waloryzacja wpłynie na budżet państwa. Według szacunków Ministerstwa Rodziny i Polityki Społecznej, koszt tej operacji wyniesie około 7 miliardów złotych. Jest to znacząca kwota, ale rząd zapewnia, że środki na ten cel zostały już zabezpieczone w budżecie państwa. Istotną kwestią jest również to, jak druga waloryzacja wpłynie na wysokość przyszłych świadczeń emerytalnych. Podwyższone we wrześniu 2025 roku emerytury staną się podstawą do kolejnej, standardowej waloryzacji w marcu 2026 roku. Oznacza to, że efekt podwyżki będzie długotrwały i przełoży się na wyższe świadczenia w kolejnych latach. Dla wielu emerytów druga waloryzacja oznacza realną szansę na poprawę jakości życia. Dodatkowe środki mogą zostać przeznaczone na zakup leków, opłacenie rachunków czy zaspokojenie innych podstawowych potrzeb. Jest to szczególnie ważne w kontekście rosnących kosztów opieki zdrowotnej i usług medycznych.
Warto również wspomnieć o tym, jak druga waloryzacja wpisuje się w szerszy kontekst polityki senioralnej państwa, wraz z innymi świadczeniami, takimi jak 13. i 14. emerytura. Tworzy ona kompleksowy system wsparcia dla osób starszych. Jest to odpowiedź na wyzwania demograficzne i ekonomiczne, przed którymi stoi Polska. Dla emerytów istotna jest również informacja o tym, jak druga waloryzacja wpłynie na ich rozliczenia podatkowe. Podwyższone świadczenia będą opodatkowane na standardowych zasadach. Jednak wzrost kwoty wolnej od podatku sprawi, że większość emerytów otrzymujących najniższe świadczenia nadal nie będzie musiała płacić podatku dochodowego. Na zakończenie warto podkreślić, że wprowadzenie drugiej waloryzacji emerytur w 2025 roku jest krokiem w dobrym kierunku, który może znacząco poprawić sytuację materialną polskich seniorów. Jest to odpowiedź na realne potrzeby i problemy, z którymi borykają się emeryci w obliczu rosnących kosztów życia. Drodzy widzowie, jeśli chcecie być na bieżąco z najnowszymi informacjami dotyczącymi emerytur i świadczeń socjalnych, nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału i włączyć powiadomienia. Zostawcie też łapkę w górę, jeśli film był dla Was pomocny. Do zobaczenia w kolejnym materiale.